Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii siedem Grzechów Głównych. A witam Was z naszą główną simką, która nazywa się Diana Hopper. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda w kasie. Natomiast mam nadzieję, że krótka cutscena Was troszeczkę wprowadziła już do tego naszego pierwszego odcinka. E, była dosyć krótka, natomiast mam nadzieję, że w późniejszych odcinkach będą pojawiać się również inne fajne dodatki w tej postaci. E, więc tak, witam serdecznie. E, co możemy tutaj pokazać Wam wpierw? E, myślę, że możemy zacząć od domku, w którym mieszka nasza Diana. Siedem grzechów głównych. Zasady macie oczywiście w opisie oraz link do głównych zasad. No wiadomo, musimy po prostu mieć piątkę dzieci z różnymi pią-, pięcioma mężczyznami. Ja troszeczkę chciałabym tutaj tej historii, em, dodać, żeby to troszeczkę fajniej wyglądało. Więc tak, em, domek prezentuje się w ten sposób, nie jest on duży, będzie rozbudowywany. E, w międzyczasie zobaczymy, ile uzbieramy pieniędzy. No, aktualnie jest bardzo mało nam, e, bardzo mało nam zostało, bo aż dwadzieścia dziewięć simoleonów. No cóż, niestety, e, w ten sposób się prezentuje od góry, od boku, z tyłu mamy taki, nie wiem, można powiedzieć, że taki taras tylny, coś tego typu. Tutaj jeszcze marzy mi się taki jakiś basen, coś tego typu, jakaś rozbudowa tego domku. Fajnie by było, to zobaczymy w przyszłości. E, wchodząc do domku, e, wchodzimy do, już Wam pokazuję, e, wchodzimy do, em, takiej jadalni, tutaj też będzie salon, może w przyszłości zobaczymy, na razie nam się tutaj za bardzo nic nie zmieściło. Mamy stół, stoliczki, e, stoliczek, mm, do tego krzesła, jakieś, mm, dla niemowlaka przyszłego, e, siedzisko. Dalej mamy bardzo nowoczesną kuchnię, dlatego jest bardzo minimalistyczna. Chciałabym, żeby ona jakoś super dużo czasu nie spędzała w tej kuchni, e, ale zobaczymy, jak to oczywiście wyjdzie. No, w ten sposób się prezentuje, jest dosyć nowoczesna, praktycznie nic tutaj nie ma, nic nie jest widoczne. W ten sposób się prezentuje. Jest oczywiście lodówka, stąd przechodzimy do pokoju dzieciaczka, dzieciaczków. Zobaczymy w przyszłości, jak to będzie. E, po prawej stronie znajduje się przewijak, kosz na pieluchy, nocniczek.
Fotel do karmienia, łóżeczko, takie dosyć ciekawe moim zdaniem, bardzo ładne. Tutaj coś, żeby położyć może niemowlaka, tylko nie wiem, czy jest aktualnie funkcyjne. Książeczki. No i w ten sposób się prezentuje. Też mam bardzo ładną taką tapetę ze zwierzątkami. Fajnie to naprawdę wygląda. Tutaj również jest wyjście na ten taras, w ten sposób się prezentuje. No i przejdźmy może troszeczkę dalej. Przechodząc teraz jakby na drugą całkowicie stronę, mamy pokój i jest to sypialnia naszej Simki. Tutaj już jest pierwszy Vladimus, nasz wampir, już po cutscenie wiecie, jak do tego doszło. Jest przygotowane pod dzieciaczka już łóżeczko dla niego. Nie wiadomo, czy nasza Simka jest w ciąży, bo może się okazać, że nie jest. Tak naprawdę. Zobaczymy. Też taka ba- bardzo taka minimalistyczna, no nie mamy dużo dodatków, w ten sposób się to prezentuje. No cóż, aktualnie niestety musimy mieć tylko i wyłącznie tyle tego. Też jest taki bardzo ładny, realistyczny dywanik. Tutaj wchodzimy do łazienki. Łazienka jest również taka delikatna, niezbyt duża, już chociaż troszeczkę tutaj więcej się dzieje, są jakieś dekoracje, są um, roślinki. Tutaj ta łazienka już jest prawie wykończona. Kwestia jeszcze jakichś dodatków na ściany. Tutaj może jeszcze jakiś kosz na pranie, coś tego typu, to też w międzyczasie. Mamy prysznic, mamy kibelek, mamy kwiatki, mamy jakiś stojak na ręczniki. No i tutaj główna część, czyli umywalka, lustra. No i w ten sposób się prezentuje nasz cały domek. Teraz zapraszam Was do kasa. Musimy obudzić naszą Diankę, bo ona tutaj niezbyt dobrze się czuje po wczorajszym wieczorze. Troszeczkę za dużo wypiła alkoholu.
Omiva Shyla.
O, widzę, że coś mi się zepsuło. <laughs> Sceneria, no dobrze, postaram się to next time naprawić. No więc tak, przedstawiam Wam Dianę Hopper. Jest to simka bardzo taka słodziutka, taka troszeczkę przerysowana, delikatna, natomiast wydaje mi się, że bardzo pasuje mi do tego wyzwania. No, pokolenie, które nazywa się pożądanie, czyli musi być to naprawdę przepiękna kobieta, bardzo urodzajna i takie, tak sobie ją zamarzyłam. Tak wygląda moim zdaniem przepięknie. A więc tak, cechy tutaj mamy, że, znaczy cechy, aspiracja to tam było w zasadach, że nieuleczalna romantyczka. Ja tutaj jej dałam romantyczkę, duszę towarzystwa, bo lubi imprezy i do tego jej dałam, że jest wredna. <laughs> No niestety, takie cechy mamy. Myślę, że będzie fajnie tutaj nią pogrywać. Pokażę Wam po kolei stroje. Tutaj mamy strój drugi, też taki codzienny, delikatny, z akcentem różowym, <laughs> troszeczkę jak Barbie, żeby nie była taka słodka, dałam jej troszeczkę tatuaży. Te tatuaże też mają jakieś tam głębsze znaczenie dla niej.
Strój trzeci, taki bardziej sportowy, taki już wiecie, że na przykład po domu, wychowywanie dzieciaczków i te sprawy. Oczywiście szpileczki muszą być zachowane, no jak żeby inaczej, jakiś tam ten element musi być. Przejdźmy do stroju oficjalnego, który uwielbiam, wygląda przepięknie, taka jakaś, mm, ala taki płaszczyk ze spódnicą, można by rzec, torebeczka oczywiście, no i takie słodkie czołówki, no po prostu są przepiękne, moim zdaniem. Strój sportowy też taki dosyć klasyczny, po prostu taki dosyć mocniejszy kolor różowy tutaj nam przezwycięża to. Dalej strój do snu, pierwszy strój, strój różowy, strój drugi taki zielonkawy, bardziej taka bielizna bym rzekła, tutaj bardziej taka już piżamka niebieska, no i ten czwarty już znacie z cutsceny, taki dosyć bardzo mocny. Strój imprezowy w ten sposób się prezentuje, no po prostu jak zobaczyłam ten kostium, to się zakochałam w nim, moim zdaniem wygląda przeuroczo, przesłodko i przepięknie. Zobaczymy, co wy sądzicie o tym. Strój drugi troszeczkę delikatniejszy, natomiast przeważa tutaj kolor złoty, złoto, skórka złota, w ten sposób się prezentuje, też moim zdaniem przepiękny. Przejdźmy do stroju do pływania, taki granatowy, błyszczący, przepiękny, delikatny. Nic tutaj się za dużo nie bawiłam. Strój na pogodę gorącą w ten sposób się prezentuje, też taka sukieneczka delikatna, różowa, a druga to jest też taka jakby z motywem krówkowym, też wygląda super. Strój zimowy prezentuje się tak. Będę jeszcze te stroje zmieniać, będę dodawać te stroje w międzyczasie na live'ach, które będą się odbywać, więc moim zdaniem naprawdę fajny content z tego nam wyjdzie. Taki płaszcz, płaszczyk, no płaszczyk taki bardzo długi, w kolorze różowym, do tego jakieś piękne buty, oczywiście na wysokim obcasie, no po prostu wygląda nieziemsko. Dobrze, zapraszam Was teraz do dalszej rozgrywki. No dobrze, a więc jesteśmy już z powrotem u naszej Diany. Teraz zaczniemy sobie rozgrywkę. Jeszcze tutaj został u nas pan Vladimus.
Ah. Cubeba.
Witaj, mój drogi, choć możesz z nim jeszcze poflirtować, bo się szaleńczo tutaj zakochałaś w nim. E, powiedzmy, że musisz mieć chłopaka albo dziewczynę.
Aha, Filan Tia.
No dobra, możemy tutaj to załatwić, ale to jeszcze może
Glef?
Beppa.
nie teraz. E, moja droga, co ty możesz zrobić? Potrzebujesz skorzystać z toalety, z toalety, no to chodź skorzystać sobie.
Galnim? Yeah. Ho ho ho. Skeins Shanae.
E, pan Vladimus już powinien iść do domu.
Wadissa. Yeshon.
Pan Wampirek. Chodź, skorzystasz sobie, przebierzesz sobie strój na jakiś... Mm, przebierzmy się w ten różowy, dlaczego by nie. E, I musimy jakoś zarabiać pieniądze. I nic w zasadach nie było a na temat tego, żeby ona chodziła do pracy. Natomiast y, zastanawiam się nad tym dalej, czy wysłać ją do jakiejś pracy, czy ona będzie po prostu siedzieć w domu i czy nie zrobić tego moda na alimenty.
No i właśnie tutaj jest ten problem, że nie wiem kompletnie, co mam z tym zrobić. Chodź sobie zjedz coś, kochanie, w międzyczasie. Zrób sobie, weź sobie jogurt i zjesz sobie, proszę cię bardzo. I tak się zastanawiam, no bo co, artystka to jest taki klasyczny podwyzwanie sto dzieci, to znaczy malowanie obrazów i tak dalej. Pisarka, no tutaj nie za bardzo mi pasuje do niej. Um, totalnie nie wiem. Możecie napisać swoją opinię oczywiście w komentarzu, no bo to jest też jednak dosyć ważny aspekt, komunikacja z wami. No i na pewno mi tutaj jakoś pomożecie. E, widzę, że przyszedł nasz piesek Taco. Właśnie nie przedstawiłam wam Taco, zapomniałam całkowicie o tym. To jest Taco. <laughs> To jest nasz piesek naszej Diany. Jest taki dosyć słodki, nie pamiętam teraz jaka to była rasa. Natomiast jest to już dorosły piesek, więc on nam tutaj tak czy siak już nie urośnie.
Oh, Frandu.
Ale jest przesłodziakiem.
Aw.
E, więc tak, mm, moja droga, mm, myślę, że pójdziemy na randkę.
Noi.
Jest już tak koło godziny piętnastej. E, pochwal sobie pieska i zaprosimy naszego Vladimusa.
Clumsy. Debo Manza Zimonis Arrow.
Vlada po prostu, mówmy Vlada, ok? E, Vlada na randkę, tylko nie wiem, jak to tutaj zrobić.
Ah.
Poczekajcie. Podróż może? Hmm. Nie tu, nie tu, nie tu. Tu jest trendy. Weź urlop, nie, tutaj też nie. Zaproś na randkę, tak, chcę zaprosić Vlada na randkę.
Uh.
Będziemy już mieć jakiś tam punkcik zrobiony z tej aspiracji. Wybierzemy się gdzieś.
Yakalau Dunba. Rugi Pinu.
Może by mi się udało pobrać jakąś gale- z galerii tą fajną parcelę.
Bethate Shamagra.
A dobra, już nieważne. Pójdźmy sobie może... Mm, hmm, może do jakiegoś klubu pójdziemy eleganckiego albo do parku, nie, bo jest za wcześnie, on jeszcze się nam spali. Dobra, przejdźmy się do klubu, porozmawiamy sobie z nim i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zamówimy sobie może jakiegoś drineczka. Chodź, kochanie moje najdroższe, może ty byś się przebrała w jakiś taki fajny strój elegancki, ale niezbyt elegancki, o to chodzi. Hmm. Nietypowy imprezowy, dobra, zostaniesz, moja droga, w tym. Myślę, że też fajnie to wygląda. Chodź, yy, intymność, yy, pocałuj go.
Ha ha! Seven A.
Oj, biedny, on się pali chyba. Chodźmy do środka. <laughs> Zdecydowanie tak. O, myślę, że możecie iść na przypadkowe małe co nieco postaranie się o dzidziusia w prysznicu przed randką, na dobry humor.
Mm.
I pójdziemy na górę, bo chyba na górze jest impreza. O, widzę, że tutaj możemy iść do jacuzzi. To wejdź razem do jacuzzi. Chodźcie, porozmawiacie sobie w jacuzzi.
O, widzę, że on siedzi w ubraniu, nie w stroju kąpielowym. No okej. Chodź, yy, roz... Nie, zacznij z nim flirtować. Rozmawiać zainteresowanie. O, widzę, że się przebrał.
Parsagop Rabe?
Wodoyam.
Poślij pocałunek.
<laughs> Varnoi.
Ooh.
Mm, poproś go o masaż.
Oh, and a zook. And a zook.
Dlaczego by nie?
Oh.
No i zacznij jeszcze flirtować. Zaraz zobaczymy, co dalej.
Vanessa?
Usiądź, porozmawiać ze swoim sympatią. No dobrze. A nie możecie siedzieć w tym, w tej wannie i rozmawiać?
Huh.
A, intymność, pocałuj. Potem zacznij z nim flirtować. Pocałunek z sympatią. Dobra, już zrobimy. Już moja droga. Poczekaj, poczekaj. Nie tu chyba, tylko tu. Jest pocałunek z pasją.
Luna?
Ooh.
Jakie on ma w ogóle sylwetkę ciekawą, no nie?
Burl.
Questa.
No cóż, cóż wam powiem.
<laughs> Oh. Insula.
Widzę, że się świetnie dogadują, ale moja droga, robimy tutaj rzeczy, które potrzebujemy, aby spełnić inspira- Boże, aspiracje.
Bibisam.
<laughs> Poproś go o zostanie chłopakiem.
Oh.
No i super, jest twoim chłopaczkiem.
Roche.
Mm. Powiedz mi, gdzie jest może jakiś bar? Chciałabym wiedzieć. Aha. Tu nie ma nigdzie. Czy tu w ogóle jest bar jakikolwiek? No poczekajcie, zaraz sobie tutaj znajdziemy. No bo tutaj jest... O, jest bar. No przecież tutaj, tylko szkoda, że tutaj nic nie ma. Wypilibyśmy sobie jakiegoś drineczka, no ale widzę, że tutaj bar to chyba nie za
Quimbanuka.
<laughs> Yapispar.
bardzo.
Huh?
To choć może sama zrobisz drinki w sumie. Przyrządź um, dla Vladusa właśnie.
Huh?
Chcesz ze mną zamieszkać? No nie, no nie. Boże, jakie pytanie w ogóle to w Simsach takie istnieje.
Kakule Limla? Uh,
Kablafar.
To zrobisz tego drinka, czy nie zrobisz, kochanie moje? Chodź, zrób słodką pikanterię.
Uma. Ah.
Może będziemy zajmować się barem. Szkoda, że nie ma takiej możliwości. Fajnie by było.
Plesame.
Jeszcze musicie usiąść i porozmawiać. A on mówi, o Jezu, ale słodko, usiądziecie tutaj, patrzcie jak ładnie.
Sarpava. Plesame.
Jabin Pons and Loy.
Przyspieszę troszeczkę.
Wadissa. Lomish.
A, drinka sobie nie wzięłaś.
Oh.
Oh,
Ja ci już tu podstawię, proszę cię, wypij sobie.
Yadaboo. Sanush.
Vlad może nie chciał, co mu, mu nie zrobiliśmy.
Mm.
Dobra, ale wy musicie rozmawiać. Proszę usiąść. E, rozmawia o małżeństwie. Proszę cię bardzo.
Pana Den.
Co on myśli o małżeństwie?
Vadish. Bara.
I opowiedz swojej sympatii historię.
Oh.
Możemy oczywiście.
Ashkwam Brinap.
Proszę bardzo.
Balav Awavi. Gishal.
Clerts.
Tribnathenib. Suflo Bina Gar.
Oh.
Oh, Honiosa.
Świetnie.
Wapana.
Dobra, moim zdaniem powinna teraz nasza Simka już wracać do domu.
Skins Balash. Ours is Yefta
Już się tak czy siak kończy. Albo wiecie co? Jeszcze pójdziemy zrobić dzidziusia kolejnego. Ale to może w wannie z hydromasażem. Nie kolejnego dzidziusia, tylko spróbować jeszcze raz.
Web Bijelja.
Na pewności.
Oh, Yada Yashona. Ah, Afri.
No dobra, ale idźcie, idźcie. Bo nam się czas zaraz skończy.
Pomeray.
No właśnie, o tym mówiłam.
Uniata.
I chyba się właśnie skończył i już poszedł? Nie, no idziesz tu. Nie, on sobie już poszedł. No dobra, no trudno, idź do domu, moja droga. Czekajcie, tę emeczkę, tak będzie szybciej, żebyśmy trafili do domu. Proszę cię bardzo. I może zrobimy coś takiego, że nasza Simka coś źle się poczuła. Stwierdziła, że dobra, skoro już tutaj do czegoś doszło, to niech zrobi sobie test ciążowy i zobaczymy, czy się uda. Uwaga, uwaga. Czy jesteśmy na to gotowi?
Oh. Nova.
Chwila prawdy. Udało się. To znaczy, nasza Simka wcale nie jest zadowolona. Ona nie wie, co się dzieje, ale udało się i nasza Simka jest w ciąży.
Mm.
Tym oto akcentem, moi drodzy, chciałam Wam bardzo podziękować. Pierwszy odcinek będzie troszeczkę krótszy, natomiast tak czy siak dziękuję Wam za oglądanie.
Mm.
Widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.